No, Persona 5 Strikers 23 lutego wychodzi. Gierka bardzo popularna na Steamie, czy to w ogóle na świecie.
All right, the Phantom Thieves are back in action.
Jest dużo fanów tego typu gierek.
Show me your true self.
Ja też je uwielbiam, tylko gra jest droga, około 240 zł kosztuje, ale jeżeli będziesz chciał zakupić ją, to skorzystaj z linków w opisie.
I am Sophia, humanity's companion. My purpose is to be helpful to humans.
Dostanę parę groszy za to, ciebie to nic nie kosztuje oczywiście. W pierwszej linijce opisu masz, ale sam trailer, zwiastun bardzo ładnie wygląda.
Once a Phantom Thief, always a Phantom Thief.
Zobaczcie, ten system walki też.
Thank goodness we made it in time. Okay.
Aha, fajnie wygląda w ogóle ta pani.
Your heart is mine. Let's begin the operation. Yeah. When the Phantom Thieves come together, it's never anything less. My will is my own and no one else's. I won't let anyone tell me how to live.
Makoto. Kurka. Nie no, ładnie ta gra wygląda naprawdę.
All according to plan.
Szkoda, że jest taka droga.
It's packing time. Yes! I did it!
Time for the curtain call. It's been quite some time since we fought last, but my body is still ready for more.
No okej, gościu tutaj.
This is a part of me! We can no longer overlook the wicked changes of heart you forced on the people.
Dużo postaci swoją drogą. Ja nie grałem w poprzednie części, więc wybaczcie mi to.
Help the weak and crush the strong. That's the Phantom Thieves' way, and always will.
Moją niewiedzę, ale fajnie naprawdę to wygląda. Ja też lubię anime, więc wiecie, ale tu jeszcze mamy tutaj od 16 roku życia.
PEGI 16.
Uh-oh, this looks bad!
To jest jeszcze jeden zwiastun.
It got serious numbers. Hey everyone! You can give me all your desires. Watch out! Shadows incoming! Give it everything you've got, guys!
Showtime!
O kurka, naprawdę trailer robi wrażenie.
Take this!
Take this.
Locked on!
Ło, ale tutaj walki będą.
Persona! What the hell?
<laughs>
Ain't this stuff happening all over Japan?
Co to jest?
I will consume all who oppose me, no matter who they are!
O kurka.
We are the Phantom Thieves. And all those desires you stole.
We're taking them all back.
Wow, kurde. Powiem wam, że spoko to wygląda.
Do you realize how dangerous a position you're in right now?
It's dead! My turn!
Wow! Ej, patrzcie, ta walka tu, wow, w radiowóz.
Let's do this!
O kurka, to boss jest jakiś tu specjalny.
Unleash the chains that bind you and take back the people's hearts.
23, ej, to fajnie zrobili. <laughs> PlayStation 4, Nintendo Switch, Steam.
For real?
Kurde, fajnie. <laughs> Fajnie to zrobili, podoba mi się.